Cześć, witajcie moi mili. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Mam tutaj takie autko, które ma pewną przypadłość. Spójrzcie na to. 1, 2, 0, 4. 3, 2, 1, 0, 4. Widzicie, co się stało? Dmuchawa działa tylko na czwartym biegu. Dmuchawa działa tylko na czwartym biegu. 1, 2, 3 są martwe. Jest to climatic i będzie to film o usunięciu tej usterki niedziałania tej dmuchawy, ale pod climatic. W klimatroniku jest to inaczej realizowane. Także teraz przenieśmy się na schematy, przeanalizujemy sobie to i będziemy się brać za robotę. Dobra, jesteśmy przy schemacie. Patrzcie, climatic od maja 2011, Octavia 2FL. Climatic, ruch kierownica po lewej stronie, ruch prawostronny. Od razu pierwszy schemat, tak, jest dmuchawa. Tutaj. I dmuchawa zasilana jest skąd? Patrzcie, przez ten taki rezystor nastawczy, opornik. Tu mamy włącznik. Czemu działa czwórka? Zobaczcie, jak damy, to jest 0, 1, 2, 3, 4, tak, bo tutaj przechodzi przez wszystkie. Spójrzcie, jedynka, jak damy na jedynkę, to idzie tu, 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 przez trzy ograniczające te rezystory i wychodzi na silnik. No nie chodzi. Damy dwójkę, tędy i tędy, też nie chodzi. Trójka, tędy też nie chodzi. No więc prawdopodobnie jest ten rezystor strzelony trzeciego biegu. No bo jak damy na czwórkę, no to czwórka już bezpośrednio daje nam to napięcie prosto z bezpiecznika. Tu nie ma żadnych cudów. Tutaj jest bezpośrednio napięcie z bezpiecznika. Patrzcie, 4 mm kwadrat, bezpiecznik 40 amperowy. Łop, przełącznik przełącza i czwórka bezpośrednio, bez żadnego rezystora tutaj jest włączona. Także myślę, że to ten rezystor numer 3 się rozwalił. Tu jest jeszcze element, no ale to, żeby się... To jest bezpiecznik. Widzicie, to jest taki, wygląda jak rezystor, ale ma w środku jednak linię. To jest oznaczenie bezpiecznika, a ta fałka tutaj taka śmieszna oznacza temperaturowy. To jest zabezpieczenie termiczne, że jak on się nagrzeje, bo ten rezystor siedzi jakby nie było w kanale powietrznym tam gdzieś i owiewa go strumień powietrza jak wieje, żeby się chłodził, no bo te rezystory jednak jakiś pobór prądu, jakiś spadek napięcia na sobie mają, no i co za tym idzie, no zgrzeją się, nie? Tam są niskie jakieś oporności w ohmach prawdopodobnie. Pomierzymy to sobie zaraz na stole, jak to wyjmiemy.
I no i zobaczymy. Może to? Nie, to chyba nie. Myślę, że to trójka. No pomierzymy, nie będę tutaj świrował. Bezpiecznik, rezystor numer 3. Kawał drutu owinięty na ceramice. Ale a widzicie jeszcze takie coś tu L6? Jak myślicie, co to jest? Na dwójce. To jest pozycja wentylatora numer 2. Idzie gdzieś tam. 2,5. Jak myślicie, co to? To jest, kochani, dla systemu samochodów, które mają Webasto. Jeżeli odpali się Webasto, to tutaj tym przewodem, on też jest dosyć gruby, idzie 12 V, niezależnie od ustawienia tego tutaj. Tutaj pojawia się 12 V i wentylator wchodzi w wianie na drugim biegu. Tak, dodatkowy strzał napięcia, który załącza nam dmuchawę w samochodzie, jak się odpali Webasto, no bo Webasto musi sobie nagrzać samochód, dmuchawa musi się odpalić w klimatroniku, to realizuje klimatronik, no a tutaj niestety tak analogowo 12 V boczkiem wpuszczone i nam włącza drugi bieg. Dobra. Stawiamy, że jest to zepsute. Idziemy to wyjąć i pomierzymy sobie go na stole.
Moi mili, ten rezystor jest gdzieś tam. Ja myślę, że tak jak widzieliście na schematach, nie będziemy rozkręcać, żeby się do niego dostać, bo tak jak widzieliście na schematach, tam jest wtyczka na nim i on jest gdzieś tam. Jak się do tego dobieramy? Ja tu się przygotowałem, żeby półkę rozkręcać, schowek zdjąć, ale nie. Mi się wydaje, że tu jest gdzieś jego wtyczka. Nie pamiętam, szczerze powiem. Zaraz to obejrzymy. Odkręcamy te plastikowe kołeczki. Odwiniamy gąbkę, tak jakbyśmy dobierali się do wymiany filtru przeciwpyłkowego. O, widzicie go? Patrzcie, co tu widać? Widać go dokładnie na kamerze. No, Adam mi trzyma. Patrzcie, to jest to. Jak się zimno zrobiło w maju. Wtyczkę ciach. Mamy. I jego, jak się go wyciąga. Ma taką łapkę. O! Takie cudo. Także wymiana jest tak naprawdę banalna, tylko pamiętajcie, w którą stronę on był. No inaczej się nie da, tu są takie wypustki. Inaczej się go nie da wyjąć. No dobra, bierzemy go na stół, pomierzymy. Zobaczymy, co ja tam kupiłem. Czy to to samo. I tyle. Dobra, idziemy do warsztatu.
Dobra, mamy kolesia. Numery tutaj 1, 2, 3, 4 są. I teraz tak jak tu z tego schematu wynika, zmierzmy go, tak? Tak jak Wam pokazywałem. Między trójką
A czwórka, czyli czwarty bieg chodzi. Czyli to jest bezpośrednio. Dobra, to tak jak było na tym schemacie. Między 4, jak to jest liczone? Od lewej. Zobaczmy, co tutaj jest za rezystancja. 200 ohmów. Zimno, co? Masakrycznie. Nic nie ma. Nic nie ma. O, tu jest jakieś. Tu jest. A tu nie ma. Widzicie? Jak ze schematu wynika, jak cofniecie się do tego schematu, to jak już trójeczka nie ma przejścia, no to jest trójka do dwójki nawet. Nie ma przejść tutaj na jednym termik. Albo to termiczny tutaj, patrzcie, o, widzicie? To jest ten termiczny, który jest oznaczony tą V literką. Bezpiecznik, no to bezpiecznik termiczny jest rypnięty. Dobra. Teraz, co ja, kochani, kupiłem? Gdzie jest to? Zobaczmy, zróbmy unboxing. Taki nowy czujnik. Tutaj na nim gdzieś powinien być numer jest. Jest to Valeo. Nawet numeru nie ma na nim. To może był już wymieniany. Jest tu znaczek Volkswagena. Nie ma numeru fabrycznego nawet nigdzie na nim. Nie wiecie, ale dobra. Numer fabryczny, kochani, to jest... Tu nie ma na tym, to jest SKV. Czemu SKV mam? Bo taki czujnik kosztuje w oryginale 160 czy 170, sprawdzaliśmy w Asonie. 100, 160, 170, 180 zł oryginał. Słuchajcie, to jest kawał drutu nawinięty na ceramice. Naprawdę za takie rzeczy nie ma co przepłacać. Valeo, Bosch kosztują 80 chyba złotych, a SKV kosztuje 5 dyszek. Ja SKV już dużo rzeczy sobie, jak kupuję, wymieniam, ponieważ no jeszcze się nie zraziłem. Są firmy, do których się zraziłem i nie kupuję. A tutaj z tej firmy kupowałem zamki, prowadnice, te tam takie podnośniki do szyb, także wszystko działa. Zobaczcie w ogóle, jak jest fajnie zrobione. Już mi się podoba. 1K0 959. Skupi się to. Numer Wam podam pod filmem tej części. 1K0 959 263A. Mamy tu numer normalnie fabryczny, elegancko, podoba mi się to wykonanie. Także pomierzmy sobie go. Są tu numery. Jakby były numery, to już by była bomba. Numery pinów, ale chyba nie będzie.
Są. Są w środku nawet numery pinów. No słuchajcie, no wolę wydać 5 dych za takie coś niż 180 waso, czy tam 8 dych za jakiś Valeo, które właśnie się zepsuło. Także no polecam SKV. Nie ma najmniejszego problemu. Jak się kiedyś sparzę, to też powiem. Ja jak się sparzę, to odchodzę od marki, a na tym się jeszcze nigdy nie sparzyłem. Także SKV, gdzieś nawet katalog jakiś mam, wrzucę Wam link pod filmem do katalogu, można sobie dobrać, coś tam produkują. Całą szeroką, szeroką gamę tych. No zobaczmy. To spójrzmy teraz, <clears throat> jak się zachowuje rezystancja tego. Jest przejście, jest przejście, jest przejście. Patrzcie, jakie niskoomowe są te przejścia. No bo to jest kawałek drutu ponawijany na... To jest ceramiczny jakiś rdzeń taki, który ogranicza nam prąd dochodzący do dmuchawy, nie? Tutaj jest więcej, tu jest mniej. Tutaj od tej nóżki 1 ohm, 2,8 ohma i tak dalej. No i przejście na tym bezpieczniku termicznym. No jest. Także idziemy założyć. <clears throat> W ogóle podoba mi się to pudełko. Nie? Jest ładne, made in Germany. No nie wiem, gdzie to jest produkowane, no ale Deutsche Qualitätskontrolle. Bardzo ładnie wygląda co najmniej. Nie? Podoba mi się przede wszystkim, że słuchajcie, macie tutaj, jest marka, że to jest jakiś tam zamiennik, ale mamy tutaj numer fabryczny. Numer fabryczny, EM-owy, Volkswagenowy, Skodowy i wystarczy. A na tym głównie z Valeo nawet tego nie ma. To nic nie ma. Jest tylko Valeo wytłoczone. Jakość. Dla mnie bomba, nie? Taki zakładamy?
Tak jest.
No i taki zakładamy.
Tak jest.
Myślę, że to będzie prosta naprawa. Idziemy to założyć i sprawdzić, czy to zadziała. Ok. No dobra. Mamy ziomka. Nie wiem, czy to widać tutaj w tej latarce, no ale wiecie, no trudne to wymiana to nie jest. Każdy sobie może z tym poradzić. Czy tam w gniazdko?
Rozmyty jest ten.
Rozmywa się mi kamera.
Nie. O.
O, jakaś ostrość jest. O, ja. Guzik widzę. Jak to tu było? Czy to się przesuwa jakoś? O. A dlaczego to wypada? Muszę się przyjrzeć. To się jakoś tu przesuwa?
Nie, coś w ogóle tu nie trzyma. Trzeba wsadzić. Kurczę, to nie jest. I przesunąć. I się trzyma. O. Klik. Wtyczuszka. Tak się ją rozpinało, nie? Dwoma ząbkami. Klik. No i co? Testujemy. Się narobiliśmy straszliwie przy zmianie. Zapalaj. No i dobra, i wentylator. Ciach.
Nie.
Chodzi.
Na jedynka chyba zmieniłem.
Chodzi, chodzi. Coś ci burczy ten wentylator. Wieje z tych nawiewów chociaż? Aż to, no, to ładuje. Dajmy na twarz, bo tu to mi wieje, nie wiem czy z dworu, kurde, jak zimno. O, leci ciepełko, ciepełko. No, widzicie, także w klimatroniku, w klimatiku jest tak, w klimatroniku jest to sterowane elektronicznie. W klimatroniku nie ma prawa zepsuć się takie coś, bo tam to jest jednak inna konstrukcja. No dobra, moi mili. Temat zamknięty. Wentylator jest. Czwórka masakra, nie? Aż huczy w głowie, także nie jest to trudna, trudna robota. Wymieniajcie sobie sami na 100%, jak nie działają wam pierwsze trzy biegi, jest to ten rezystor. Kupcie taki sobie za 5 dych. Nie trzeba tutaj dawać za ASO czy tam inne markowe. Wystarczy taki porządny SKV. Pozdrawiam ciepło. Hejka.